Cała koncepcja mojej działalności opiera się na tym, aby konwertować odpady w użyteczne produkty, nie tylko paliwa, ale również materiały o innych zastosowaniach. Koncepcja Waste to Carbon jest to w skrócie konwersja odpadów organicznych do produktów stałych o wysokiej koncentracji węgla. I te produkty stałe mogą znaleźć swoje zastosowanie jako paliwo. Możemy taki, taki biowęgiel stosować jako dodatek do gleb. Ten biowęgiel poprawia właściwości gleby, zwiększa zawartość węgla, zwiększa dostępną powierzchnię dla rozwoju mikroorganizmów, zwiększa także wilgotność gleby. Gospodarka odpadami no jest trudna, tylko trudne rzeczy są ciekawe. Łatwo jest zebrać kartony, łatwo jest zebrać butelki. Natomiast te poziomy recyklingu, które będą w przyszłości, one daleko dalej wychodzą w stosunku do obecnych poziomów. Dlatego też no, są to wyzwania, które są interesujące.